Cały świat na chwilę zamilkł. Wyobraź sobie, że w XXI wieku na amerykańskiej ziemi ma miejsce wydarzenie tak wstrząsające, tak niepokojące, że ludzie zaczynają szeptać w kościołach, tajnych grupach i na internetowych forach, czy to początek końca? W świecie, w którym wiara wydaje się być zepchnięta na drugi plan, nadprzyrodzone powraca na scenę z brutalną siłą. I oczy całego świata zwracają się na najbardziej wpływowy kraj na planecie – Stany Zjednoczone Ameryki. W środku nocy w sobotę transmisja na żywo z małego miasteczka w Wirginii zszokowała naród. Skromny pastor z niewielkiej wspólnoty baptystów głosił kazanie o pokucie, gdy nagle kościół wypełnił blask. Światła migały, ludzie zaczęli płakać, niektórzy padli na kolana, inni krzyczeli, kamera drżała. I przez chwilę wszyscy zobaczyli ogromną, promienną, milczącą postać za kazalnicą. W ciągu kilku minut film został usunięty ze wszystkich platform, ale nie zanim zobaczyły go tysiące użytkowników. Co tam się stało? Sztuczka, masowa histeria czy znak? W tym samym tygodniu wydarzyło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. W Waszyngtonie historyczna statua na wejściu do Sądu Najwyższego tajemniczo pękła na pół. Była to klasyczna personifikacja sprawiedliwości, z zasłoniętymi oczami, trzymająca wagę. Pęknięcie nie tylko podzieliło jej strukturę, ale przeszło dokładnie przez środek wagi. Dziennikarze relacjonowali to jako przypadkowe uszkodzenie konstrukcji. Ale teolodzy i badacze eschatologii zaczęli cytować słowa Izajasza: Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem. Izajasz 5:20. To było, jakby sprawiedliwość została podzielona na dwie części. A potem nadszedł trzeci incydent. W sercu Times Square w Nowym Jorku podczas rutynowego pokazu reklam na cyfrowym billboardzie na głównym ekranie zaczęły migać kody. Zamiast reklam napojów energetycznych i perfum pojawiło się hebrajskie słowo tekel na czarnym tle w białych literach. Zważonyś na wadze i znaleziony lekkim. To samo słowo, które pojawiło się na ścianie pałacu Baltazara w księdze Daniela. Eksperci od cyberbezpieczeństwa uznali to za atak hakerski, ale grupy modlitewne i interpretatorzy znaków dostrzegli coś znacznie głębszego. Rozpoczął się sąd. Najbardziej intrygujące jest to, że te trzy wydarzenia, pojawienie się w kościele, pęknięcie posągu sprawiedliwości i słowo tekel, miały miejsce w odstępie dokładnie 72 godzin. 3 dni.
Biblijna liczba zmartwychwstania, spełnienia, objawienia. Czy Stany Zjednoczone są nawiedzane, osądzane, a może ostrzegane? Jezus w 24 rozdziale Ewangelii Mateusza powiedział, że przed końcem pojawią się znaki na całym świecie. Wojny, pogłoski o wojnach, fałszywi prorocy, katastrofy naturalne i duchowe. I ostrzegł, miłość wielu oziębnie. Ale powiedział też coś, co niewielu zauważa. Znaki będą widoczne jak bóle porodowe. Intensywne, niespodziewane, ale objawcze. I ci, którzy są czujni, zobaczą. W kulisach władzy także coś się zmieniło. Wpływowy senator, znany z antychrześcijańskich poglądów i promowania ustaw sprzecznych z wartościami biblijnymi, doznał załamania podczas transmitowanego przemówienia. Świadkowie twierdzą, że zaczął się jąkać, gdy wypowiedział słowo sprawiedliwość, a potem rozpłakał się, zanim został wyprowadzony ze sceny. Od tamtej pory zniknął z życia publicznego. Jego biuro twierdzi, że odpoczywa. Ale plotki wskazują na duchowe spotkanie, które całkowicie go przemieniło. Mówi się, że zaczął czytać Biblię i odmówił poparcia nowej ustawy ograniczającej wolność religijną. Coś się porusza, coś, czego władze nie mogą kontrolować, co media społecznościowe próbują ukryć, co algorytmy próbują wyciszyć, ale co już rozbrzmiewa z ambon, w domach i nawet wśród tych, którzy kiedyś drwili z wiary. Zgodnie z księgą Joela, w ostatnich dniach Bóg wyleje swojego ducha na wszelkie ciało. Starcy będą mieć sny, młodzi będą mieć wizje, mężczyźni i kobiety zostaną porwani przez coś poza ludzkim rozumem, a to, co dzieje się teraz w USA, wydaje się pasować jak elementy eschatologicznej układanki, która w końcu zaczyna mieć sens. Ale dlaczego w Stanach Zjednoczonych? W końcu kraj ten został założony na duchowych fundamentach, choć niedoskonałych, a jego najstarsze dokumenty odwołują się do wiary w Boga. Jednak przez dekady ta wiara była wymazywana, rozmywana, zastępowana. Modlitwa została usunięta ze szkół. Skrzyżowania, kiedyś naznaczone posągami Chrystusa, zostały zdominowane przez reklamy i symbole ludzkiej władzy. A teraz, gdy świat wydaje się rozpadać, znaki powracają właśnie tam, w kolebce globalnego wpływu. Wielu teologów uważa, że USA odgrywają pośrednią rolę profetyczną. Chociaż nie są bezpośrednio wspomniane w piśmie, ich wpływ na Izrael, globalną gospodarkę i myśl zachodnią sprawia, że ich upadek lub przebudzenie ma planetarne konsekwencje. A teraz przebudzeni chrześcijanie zaczynają modlić się z większą intensywnością. Kościoły, które były puste, zaczynają zapełniać się ludźmi.
Spontaniczne nabożeństwa na placach mnożą się. Młodzi ludzie gromadzą się, by pościć i szukać odpowiedzi. To nie są zorganizowane spotkania, to organiczne manifestacje. Ludzie, którzy nigdy się nie znali, zaczynają powtarzać te same słowa: On nadchodzi. By co więcej, grupa chrześcijańskich archeologów ujawniła, że kamień wydobyty niedawno z rzeki Jordan zawiera inskrypcję, która po przetłumaczeniu brzmi: Ci, którzy obserwują czas, zobaczą miecz. Odkrycie to zostało zignorowane przez mainstreamowe media, ale w połączeniu z obecnymi wydarzeniami w USA rzuca jeszcze więcej światła na profetyczny czas, w którym żyjemy. Pytanie, które rozbrzmiewa, brzmi: czy jesteśmy gotowi? Jezus ostrzegł, że dzień nadejdzie jak złodziej, że będzie jak za dni Noego, ludzie jedzący, pijący, żeniący się, gdy nagle drzwi arki się zamkną. I w tym momencie, być może, drzwi są jeszcze uchylone. To może być ostatnie wezwanie dla wielu. Dlatego musimy złożyć pilną prośbę. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to dlatego, że coś w tobie się budzi. Zasubskrybuj teraz kanał, włącz powiadomienia i chodź z nami w tej podróży objawienia. Tutaj razem zrozumiemy znaki i przygotujemy się na to, co nadchodzi. To, co widzieliśmy w USA, nie jest przypadkiem, nie jest paranoją. To proroctwo. A to, co nadejdzie, może zmienić wszystko. Ale wszystko zaczęło się cicho. To, co wydawało się zwykłą nocą w małym miasteczku w Pensylwanii, wkrótce stało się globalnym nagłówkiem. Obrazy intensywnego światła przecinającego niebo, po którym nastąpił huk, który wstrząsnął oknami w promieniu kilometrów, zostały uchwycone przez setki kamer bezpieczeństwa. Zdarzenie opisano jako nadprzyrodzony błysk, bez znanego źródła, bez szczątków, bez satelity czy rakiety na radarach. Ale to, co wydarzyło się w kolejnych godzinach, sprawiło, że chrześcijanie w całym kraju powstali do modlitwy. Szpitale w pobliżu zgłosiły dziesiątki osób przybywających z załamaniami emocjonalnymi, twierdząc, że słyszały głos z nieba mówiący: to się zaczyna, przygotujcie się. Żadne nagranie nie uchwyciło tego dźwięku, ale relacje są spójne. Dorośli i dzieci z różnych dzielnic powtarzali tę samą frazę. Władze uznały to za psychogeniczne, zbiorową reakcję wywołaną strachem. Ale ci, którzy znają Pismo, nie pomyśleli tak samo, bo w Joela 2:28 jest napisane: I stanie się potem, że wyleję ducha mojego na wszelkie ciało, a synowie wasi i córki wasze prorokować będą, starcy wasi będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenie.
Czy to wylanie ducha, przebudzenie poprzedzające ostatnie przepowiedziane wydarzenia? Dla wielu chrześcijańskich liderów w USA odpowiedź jest jasna. Tak, proroctwo się zaczęło. A wszystko to dzieje się w kontekście narastającego napięcia duchowego. W tygodniach poprzedzających to wydarzenie kościoły były dewastowane, krzyże palone w publicznych aktach, a Biblie rzucane w ogniska podczas protestów grup antychrześcijańskich. Atmosfera wrogości nigdy wcześniej niewidziana w USA. Ale nadprzyrodzone wydarzenie, które wstrząsnęło Pensylwanią, zdawało się zmienić wszystko. Następnego dnia po błysku pastor z regionu, John McHenry, opublikował film, który stał się wiralem. W nim mówił: Zostałem porwany w duchu i widziałem, jak ziemia drży. Niebo było zachmurzone, a głos rozbrzmiewał: to czas sądu, ci, którzy się do mnie zwrócą, będą ocaleni. Film miał ponad 10 milionów wyświetleń w ciągu 24 godzin. Ludzie zaczęli gromadzić się na placach w modlitwie. Kościoły się zapełniły. Życia zaczęły być odbudowywane. Ale wraz z tym przebudzeniem przyszły prześladowania. Departament Stanu wydał ostrzeżenia o potencjalnie niebezpiecznym dyskursie religijnym i zaczął monitorować publiczne zgromadzenia. 17-letni chłopak Elliot został aresztowany za odmowę zdjęcia tablicy z napisem Jezus powraca. Aresztowanie wywołało ogólnokrajowe oburzenie. Chrześcijanie wyszli na ulicę w milczeniu, trzymając identyczne tablice. Proroctwo się zaczęło, owszem, ale przyciąga też opór. A co mówią badacze Biblii? Wielu wskazuje, że to, co się dzieje, bezpośrednio odzwierciedla Mateusza 24. Zobacz, co powiedział Jezus. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać, a będziecie znienawidzeni przez wszystkie narody z powodu mojego imienia. Wtedy wielu się zgorszy, będą zdradzać jedni drugich i nienawidzić jedni drugich. To, co najbardziej widać dziś w USA, to podziały w rodzinach, kościoły rozpadające się z powodu moralnych i duchowych różnic, a nawet stany przyjmujące polityki sprzeczne z wartościami biblijnymi. Ale jest coś jeszcze bardziej przerażającego i profetycznego. W tygodniu błysku farmer w stanie Kansas wydobył z ziemi kamień. Ciemny kamień z napisami, których nikt nie potrafił przetłumaczyć. Wezwano ekspertów od starożytnych języków. Po tygodniach analiz doszli do wniosku, to były archaiczne litery hebrajskie i tworzyły frazę „Ręka Boga ciąży nad tym pokoleniem”.
Obiekt został zabrany z miejsca przez agentów federalnych i od tamtej pory nie był widziany, ale zdjęcia krążą wśród chrześcijańskich badaczy. Niektórzy łączą to znalezisko z Apokalipsą 6, gdzie mówi się o otwieraniu pieczęci i uwalnianiu sądów na ziemię. Czy Bóg pozwala, by oczy duchowe wielu się otwierały? W tym samym czasie w Waszyngtonie miało miejsce kluczowe głosowanie. Projekt ustawy zmierzał do zakazu wyrażania religijnego w miejscach publicznych pod pretekstem zachowania neutralności państwa. Gdy projekt trafił pod obrady, system Senatu się zawiesił. Światła zamigotały, a system elektroniczny padł na 7 minut. Niektórzy nazwali to awarią techniczną, inni sygnałem boskim. 7 minut. Liczba biblijnej doskonałości. 7 minut ciszy, które sparaliżowały najważniejszą decyzję dekady. Chrześcijański senator wzruszony oświadczył po wznowieniu sesji: jeśli Bóg chce, by ten naród wrócił do niego, nawet najnowocześniejsze systemy nie będą w stanie przeszkodzić. Kilka dni później projekt został wycofany i to jest sedno tego, co się dzieje. Bóg pozwala na manifestacje, których nie można już ignorować. Błyski, głosy, odkrycia archeologiczne, opór wobec antychrześcijańskich ustaw. Wszystko to kształtuje idealny scenariusz dla wielkiego duchowego żniwa i jednocześnie dla sądu. I tu z pełną mocą wkracza proroctwo Daniela 12. Zobacz, co jest napisane. Wielu będzie oczyszczonych, wybielonych i wypróbowanych, ale bezbożni będą postępować bezbożnie i żaden z bezbożnych nie zrozumie, ale mądrzy zrozumieją. Kim są mądrzy? Ci, którzy mają oczy duchowe, którzy rozpoznają czasy, którzy nie potrzebują niebiańskich znaków, by wierzyć, ale gdy widzą takie znaki, padają na kolana i mówią: mów, Panie, sługa Twój słucha. W tym momencie kościoły w USA są odnawiane, ale też są palone. Chrześcijanie są podnoszeni w mocy, ale też są prześladowani. Wszystko naraz. Światło i ciemność walczą zaciekle i jak na każdym duchowym polu bitwy, ci, którzy nie wybiorą strony, nieuchronnie zostaną porwani. Proroctwo nie zaczyna się, ono już się zaczęło. A ty? Czy dostrzegłeś znaki? Czy się przygotowałeś? Bo to, co dzieje się w USA, tym narodzie, który kiedyś był największą kolebką współczesnego chrześcijaństwa, to tylko początek tego, co nadejdzie na cały świat. Jeśli serce wolności jest atakowane, co powiedzieć o bardziej kruchych narodach? Nie czekaj na kolejny błysk, nie czekaj na kolejny głos. Czas oczekiwania minął.
Co jeszcze musi się stać, by oczy się otworzyły? Ile znaków jest jeszcze potrzebnych, by świat się przebudził? Gdy Jezus mówił o ostatnich dniach, powiedział, że będą wojny, pogłoski o wojnach, głody, zarazy, trzęsienia ziemi, ale powiedział też, że miłość wielu oziębnie. I dokładnie to widzimy. W Stanach Zjednoczonych, gdzie chrześcijańska wiara ukształtowała podstawy konstytucji, trwa systematyczne wymazywanie symboli, wartości i praktyk religijnych. Ale jak za czasów Eliasza, gdy Jezabel prześladowała proroków i próbowała uciszyć głos Boga, zawsze będzie resztka. Lud, który nie ugina się przed Baalem. Lud, który słyszy profetyczne wezwanie i odpowiada wiarą, modlitwą i świętością. A ostatnie wydarzenia to, które media próbują bagatelizować, a rządy próbują uciszyć, to coś więcej niż tylko nadprzyrodzone incydenty. To boskie ostrzeżenia. Każde światło na niebie, każdy usłyszany głos, każde niespodziewane objawienie to jakby duchowa trąba rozbrzmiewająca po całej ziemi. Może wciąż masz wątpliwości, może uważasz, że to przesada, ale spójrz na fakty. Niewyjaśniony błysk na niebie, jednomyślny profetyczny głos wśród ludzi, którzy nigdy się nie znali, duchowe manifestacje w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach i coraz bardziej otwarta prześladowanie tych, którzy chcą jedynie wyznawać swoją wiarę. Czy to przypadek, czy to dokładne spełnienie tego, co napisano? W Ewangelii Łukasza 21 Jezus powiedział: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi udręka narodów w zakłopotaniu wobec szumu morza i jego fal. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu tego, co ma nadejść na świat. Co nadchodzi na świat teraz? Podział. Rozłam między widzialnym a niewidzialnym. Czas, w którym to, co duchowe, zamanifestuje się z pełną siłą. A ci, którzy nie są zakorzenieni w skale, w Chrystusie, zostaną porwani przez prąd zwiedzenia. Duch Święty wzywa wybranych, tych, którzy mają uszy, by słyszeć, co Duch mówi do kościołów, tych, którzy nie zadowalają się już martwą religią, tych, którzy są głodni prawdy, czystości, kierunku. I dlatego filmy takie jak ten docierają do ciebie. To nie jest przypadek. Bóg wzywa, Bóg ostrzega, a czas jest teraz. Nie możemy już udawać, że nic się nie dzieje. Świat toczy duchową wojnę, a scena biblijnych wydarzeń się porusza. To, co zaczyna się w USA, rozbrzmiewa na całym świecie i wkrótce dotrze do innych narodów. Antychryst jest u drzwi, system jest przygotowywany, ale Królestwo Boże także się porusza I nic nie może go powstrzymać. Dlatego czas wrócić, pokutować, porzucić tajemne grzechy, rozproszenia i nowoczesne bożki. Czas odbudować ołtarz modlitwy w domu, pościć, czytać słowo z pragnieniem, uczyć dzieci bojaźni pańskiej, bo to, co nadejdzie na świat, będzie niszczycielskie dla tych, którzy nie są zakorzenieni w Bogu, ale dla tych, którzy wierzą, będzie ocalenie, będzie zaopatrzenie, będzie pokój pośród chaosu, a przede wszystkim będzie chwała. Bo jak powiedział prorok Izajasz, powstań, zajaśnij, bo przyszła twoja światłość, a chwała pańska wzeszła nad tobą. Bo oto ciemność okryła ziemię i mrok narody, ale nad tobą wzejdzie Pan, a chwała Jego ukaże się nad tobą. Czy jesteś jednym z tych, którzy powstaną? Czy będziesz spać, gdy świat płonie wokół? Proroctwo to nie mit, spełnia się na naszych oczach. Przygotuj się, módl się jak nigdy. Żyj, jakby Chrystus miał wrócić dziś, bo może rzeczywiście wróci. Jeśli ten film do ciebie przemówił, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje się obudzić. Zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych profetycznych ostrzeżeń i przede wszystkim trzymaj oczy utkwione w Jezusie. Wojna się zaczęła, ale ci, którzy są z barankiem, zwyciężą.